Czekaj, gotowi?
<clears throat> Oczywiście, jak zawsze.
Nie wiem.
Od dziecka.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie oraz Bertbert.
Siema. I dzisiaj coś strasznego.
I dzisiaj coś, co kochamy.
Kupiłem.
Coś, co kochamy, słuchajcie. Co wszyscy kochają.
Chyba ty, kurde. Chyba ty.
Dawno tego nie było. Dobra,
Skill testy.
Napiłeś się już?
już ćwiczę palce, chwila.
Tak jest.
Już ćwiczę palce, żeby mieć dobrą precyzję.
Tak jest, skill testy, słuchajcie, ja biorę niestandardowego, wiem, że tutaj w tytule jest Akuma, teraz, niby.
Ale ja rufianka biorę swojego.
O nie, wezmę to.
Ale ja biorę Rufiana, stary, bo nigdy nie wiadomo co jak, więc...
Ja też, ja też. Ja jestem zbyt słaby, żeby w to grać z wami, także kurde.
No. Także skill testy, Bertbert, Skie, popłaczcie się.
Paluszki.
Ja na pewno znając życie.
Paweł, spadnij z mostu. Dobra.
Co?
Obyś sobie zęby wybił chyba.
O ty. Dobra, chwila prawdy.
Co tu się dzieje?
Nie mam żadnego pojęcia.
To ja poczekam na was, bo jednak nie wiem, gdzie mam jechać.
Okej.
Nie, podobno to jest taki bardzo trudny. Very hard było napisane.
Ale podobno ma dużo ocen, nie?
No ma dużo pozytywnych... <laughs> Nie ma jak nagrywać miniaturkę. Akurat w tym momencie miniaturkę zacząłem nagrywać i nie trafiłem po prostu.
Nie, umarłem!
Właśnie, miniaturka, weźcie tutaj się zbliżcie trochę.
Kurde, umarłem. Czemu?
A tu trzeba tak się rozpędzić!
U, tutaj nie tu trzeba jechać? O Jezu! Spadam!
O rany.
Spadam!
Dobrze, Skie, dobrze.
Spadam.
Tak to jest właśnie, jak zaczynasz nagrywać miniaturki, nie trafisz na samym starcie.
Co dobrze.
Muszę się rozpędzić, słuchajcie.
Gdzie mam pojechać teraz? Berbe, gdzie ty jesteś? Tutaj?
Kurczę, na samym wstępie od razu ten... Liptona zaliczyłem.
Ja mam teraz tędy przejechać?
Nie tak mocno!
Tędy mam pojechać. Cofnij się. Cofnij się.
Bez ja po prostu nie przypuszczałem, że aż tak skoczę.
O, jestem, jestem.
Dobra, o!
O, przejechałem dalej.
A.
Easy.
Dobra, miniatura, czekaj, tutaj te światełka powłączamy.
O Boże.
Co ty pewnie robisz? Tu jedziemy?
Ups.
Berbe, prowadź.
Dobra.
No ja nie wiem, stary, ja też pierwszy raz to robię, nie?
Ups.
O kurde. Do tyłu trzeba tam skoczyć. O
Okej.
O kurde.
nie.
Ej, to będzie dzikie tu.
Co tam się dzieje?
Chyba już wiem, czemu chcieli Akumę.
Czemu?
Gdzie to, co tu się dzieje?
Nie, tu musisz koło tego, koło budynku wjechać, wiesz?
A, tutaj! Dobra, o rany.
Koło budynku wjeżdżasz sobie.
Już widzę, widzę.
O rany.
Ej, teleportował mnie koło Bertberta.
Błąd.
Dobra, dobra, dobra.
Błąd, czekaj, błąd.
Tylko czy za ten? Zaliczyłem sobie ten punkt.
Ej, ale fajne!
To jest porąbane, stary.
Ej, dobra, ten moment będzie porąbany na maksa. Ale tu
Okej. A
Paweł!
chyba mam już patent powoli.
nie, poczekaj. Tutaj trzeba, patrz.
Boże!
No wypchaj się!
No chyba jednak nie.
Co tu jedziesz? Pyk!
Tam skoczył skubany.
O iść, kurde! Dobra, jeszcze
Właśnie
Dawaj, do przodu kamera.
raz.
na tym musisz uważać, Paveł, żeby tam nie utknąć w razie W.
No właśnie. Nie zauważyłem.
O nie, spadłem! Spadłem na pysk! I zaś zostałem teraz z tyłu.
Pyk.
I zaś będzie 1000 cięć, kurde, żeby to odcinek wygląda jakkolwiek.
Ja tam nie będę robił cięć, <laughs> najwyżej będzie 50-minutowy odcinek.
Pyk.
Niech wszyscy cierpią.
Pyk.
Nie wszyscy cierpią.
Dobra.
<laughs>
Co?
Coś...
Jak ja.
No nie. Pyk.
Czekaj, tutaj gdzie? O, tu jest jak taka strzałka, więc zaufam.
Ej, fajne to jest nawet. Okej.
Znaczy na razie nie ma żadnych jakichś porąbanych totalnie rzeczy, więc
Dobra.
No nie, na razie jest spoczko w miarę.
<laughs> Na razie jest spoczko.
wszystko da się zrobić.
Jesteście porąbani.
Pamiętaj, Skie, najważniejsze to jest być spokojnym.
Ale fajne, podoba mi się, naprawdę jest fajne.
Calm down, calm down.
No, nie jest zły, nie jest zły, jest fajny.
To jest skill test, który mi się zaczyna podobać po prostu.
O nie! Ściana.
Co prawda na początku, jak robiłem miniaturkę, to schrzaniłem go całkowicie.
A pytanie, Paveł, czy to jest od Bolta?
Chyba nie.
Nie, to nie jest od Bolta.
Nie, to jakiś inny
No to nie
Od Bolta praktycznie
facet to zrobił.
dziwne, że...
zrobiliśmy wszystkie już.
To nie dziwne, że da się przejść Skie, no to...
Wszystkie zrobiliśmy, jak mnie to cieszy, stary.
Mam nadzieję, że zrobię jakieś nowe.
Oby nie.
No.
Nie, Bolt, please, please don't do this, because I know you're
Zaliczyłem? Zaliczyłem.
Come on, dobra.
not Polish.
Teraz tutaj wjechać.
Tutaj, ej, fajne, patrz, tutaj jeździ się po cysternach w ogóle.
You are not from Poland, my friend.
Tam uważaj, żebyś nie dojechał do mety, Bertbert.
Jak ja mam teraz do góry? A, środkiem trzeba przejechać, dobra.
Bo trzeba poczekać na Skie, bo Skie jest chyba gdzieś tam z tyłu. Tutaj można tak skoczyć, czy tutaj?
Ja jestem mega z tyłu, także uważajcie panowie, jakbyście mogli.
O, jest meta, dobra.
Okej.
Byłbym bardzo wdzięczny, jakbyście nie wjechali właśnie jeszcze na metę.
Dobra.
Dobra, mam metę.
Już?
Ej, 3 minuty, tak, już.
Tutaj, czekaj. Tutaj chyba w lewo. Ja już jestem też blisko, tylko tam gdzieś się na chwilę sparzyłem. A, tu jeszcze coś takiego zostało. No dobra. Dobra, go, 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 go.
Ale się skupiam, stary, aż mi pot leci z tego strzała.
Okej.
Dawaj, Skie, zrobisz to, zrobisz to. Jesteś piękny, cudowny, najlepszy na świecie.
Proszę bardzo. Też widzę metę. Pięknie.
Jesteś piękny, cudowny, dawaj, dawaj, Skie, dawaj, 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 kociaczku, misiaczku.
Dobrze, to czekamy tutaj.
Jedź, szczurze ty!
Dawaj!
Jedź szczurze.
O, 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 o.
Dawaj! Szopie ty jeden, ty.
Dobra, mam punkta. Teraz się zrespię na nowo, żeby być na wprost ustawiony, mam nadzieję. <laughs> Oczywiście, że na wprost. Dziękuję. I pyk po rurce. O, nie spadaj! Nie spadaj!
No. <laughs>
God damn it.
I co mi zrobisz?
Czemu dojechać do mety już?
Nie dojechałem do mety. Wyprzedziłem Bertberta <laughs> około.
Aha. Około, spoko.
<laughs> Czekaj, żebyś tam nie wjechał do mety.
Teraz zróbcie cięcie sobie, bo to chwilę potrwa.
Ej, poczekaj, ale będzie fajna miniaturka.
No, już dawno mam wycięte.
To mam wycięte.
Czekaj.
Jaka świnia.
No. <laughs> Ile będę tutaj czekać na ciebie?
Ej, no ej, B, ja... B, B, B.
Ej, Paveł, weź sobie na pierwszą osobę.
Kto ja?
No.
Paveł, nie, Paveł.
Co tam?
Aha.
Weź, pokaż paluszka i tak lekko weź w lewo.
No, pokazuję. Tak?
On będzie ci się tak zamykał.
Oj.
<laughs> Tak śmiesznie. Tak w
A,
Gdzie mam się teraz
dół
faktycznie.
zrespić?
lekko. <laughs>
Gdzie teraz mam się zrespić?
<laughs> Albo...
Ziu, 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 ziu,
Tutaj?
No, faktycznie.
ziu, ziu.
Ej, tutaj.
Kurczę, nieźle.
Teraz gdzie? Tutaj.
Nasza zguba.
No co ja poradzę, że ja nie potrafię tego zrobić.
<laughs> Dobrze, spokojnie, będzie dobrze. Będzie chyba.
Pamiętaj, o, jest pan Skie, dobra, dojechał.
O, jest i pan Skie, dobrze.
Jak wskoczył w ogóle.
Ui! Drugi jestem. <laughs> Sorki, Paveł.
Nie, ale to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia.
Ale przyjechałem, jestem szczęśliwy z tego powodu. Także ja myślę, że zasłużyłem na wielkie GG w komentarzach.
To był dobry skill test.
Kolejny skill test, słuchajcie.
Kolejny?
Następny.
Nie. <laughs> Ja myślę, że tylko jeden będzie.
Chyba że chcesz 5-minutowy odcinek.
Tak, wystarczy.
<laughs> U mnie wyszedł około 3 minut też.
603. Idealny odcinek. Jedna reklama będzie tylko akurat w tym czasie. <laughs>
Jedna reklama.
Teraz który bierzemy?
Dobra.
A, swobodną.
Swobodna. Ja to ręcznie muszę włączać.
Czyli widzimy się za chwilkę w takim razie. Tak.
Ja zacznę nagrywać w momencie, jak będzie ten, już się ta mapka włączała.
No dobrze.
Ojej, ale ty, Paveł, oszczędny jesteś.
Ja mam przygotowany paluszek już ogólnie, wiesz?
No u mnie już poszło.
A mi też poszło w sumie nawet. <laughs>
Ja specjalnie przedłużam odcinek normalnie takimi naszymi...
Ja też nabijam minuty właśnie, nabijam minuty.
Przedłużamy naszymi takimi pogawędkami.
Tak.
Dobra, co bierzecie? Ja wezmę niestandardowy łupian.
No Rufianka, nie? Rufian.
Tak jest. Najlepiej się sprawdza. Dobra. Okej, zobacz.
Nie dałeś mi przeczytać, Paveł, opis skill testa
Ej,
Oj, tam
znowu.
postawiłem 300 na kogoś. Chyba na siebie nawet.
nawet nie po polsku, nawet po angielsku nie było.
Na siebie.
O
O, patrzcie.
Ale nie, no tam było coś po angielsku.
nie!
Jesteśmy bardzo wysoko.
No właśnie to jest złe.
Nie no, nie aż tak, ale prawie na Maze Banku.
No, prawie na Maze Banku jesteśmy.
O Jezu!
<laughs> Skie, dobrze.
<laughs> Skie poleciał. Ej, tu trzeba będzie uważać.
To, żem poleciał.
Pamiętaj, Paveł, we dwójkę wszędzie.
We dwójkę.
Tak.
Ląduj, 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 szopie! Ej, za daleko poleciałem znowu.
Dobra. Jest dobrze.
Dobrze, jestem Bertbert. Gdzie dalej?
Czekaj, no na pewno nie w ten sposób co ja. Moment.
No właśnie jakoś tak machnąłem się dziwnie. Ja w ogóle zobaczę w ogóle, gdzie mamy pojechać. Czekaj, gdzie to jest? Daleko? O, to jest kawałek drogi.
Podejrzewam, że tak...
Tak, kawałek drogi to jest.
No to trzeba troszeczkę pojechać do tyłu.
Antena!
Dobra.
Trafiłem antenę. Skie zdobyła pierwsze miejsce, co? Ja wiedziałem, że jest najlepsza, ale aż tak.
O, dobra.
Oho. Okej. Myślałem, że to jest jednak bliżej.
Już trzeba się bardziej rozpędzić jednak.
<laughs> Oszczędzałem.
O nie, to na górce się teraz zespiłem.
Trzeba się rozpędzić. I trzeba tutaj zrobić taki mały myk.
Lekko Infinity Fly zrobić.
Podnieść koło. Tak, Infinity Fly trzeba będzie zrobić tutaj.
Jak się robi Infinity Fly?
Ale taki lekki tylko.
No ale na kontrolu. Znaczy lekki nie, bo ja ogólnie nie dam rady dolecieć, jak robiłem lekki, wiesz?
Jak się robi Infinity Fly?
Bo to musisz, Paveł, trochę ten...
No podnosisz koło!
Po prostu?
Musisz, Paveł... Tak, prosto. <laughs> Musisz, Paveł, trochę...
Kurczę, znowu w bok poleciałem.
Wyskoczyć musisz po prostu z jednego koła.
Bardziej w prawo.
Wyskoczyć z jednego koła. To są jakieś trudne rzeczy w ogóle do mnie mówicie.
Spokojnie, spokojnie. Skie, patrz, patrz i się ucz.
Damy radę.
Tylko musisz tak bardziej w prawą stronę, wiesz, bo to inaczej nie...
Kurde, to tu po... Co tu się dzieje na razie, kurde?
Okej, zaliczyłem, ale nie doleciałem.
Ale ważne jest zaliczyć.
Tak jest.
<laughs> Co?
A tutaj? Ej, czekaj, a tu muszę zjechać na dół. A to bez sensu, no ale dobra, spoko, zrobię sobie tutaj tak ładnie. Bo to można niby skoczyć na sam dół od razu, ale...
Oni to jakieś Infinity Fly robią w ogóle, ja nie ogarniam tego zupełnie.
Ale nie, ale to nie jest taki prawdziwy Skie. Jakbyś, kurde, zobaczył prawdziwego, to ja na przykład z takim prawdziwym Infinity Flyem to normalnie płakać mi się chce.
Nie, nie jest prawdziwy, no. <laughs> A ja czasami używam Infinity Fly po to, żeby oszukać.
No. I raz Pawłowi się to udało i to tak srogo się mu udało po prostu.
No, tak srogo mi się udało.
Pominął praktycznie całą zabawę.
Ej, no ja tam przecież nie dojadę do tego nawet.
I kurde, tu się cały czas jedzie, kurde, prostą drogą.
Nie zaliczyłem punktu w ogóle. Czemu ja to nie mogę zaliczyć tego?
Jest Paveł wyścig czy skill test?
Skill test.
Chyba skill test. Znaczy inaczej, każdy skill test jest wyścigiem.
Tak.
Nie ma czegoś takiego jak skill test.
No tak, ale kurde, ale panie, tu cały czas jadę normalną drogą, nie?
Bo w grze nie ma skill testów, są wyścigi, więc żeby zrobić skill test, trzeba zrobić go w ramach wyścigu.
W łamach.
W łamach?
<laughs> W łamach.
Trzeba się włamać gdzieś?
Coś w prawo?
No cały czas jadę prostą drogą, stary.
Ja właśnie teraz tak patrzę, że teraz ten, no.
Nie no, spoko.
Nie dojeżdżaj do mety, bo tam trzeba będzie na Skie poczekać.
Okej.
A, to tutaj. O rany, trzeba było skręcić.
Zalicz punkt!
Ops.
Ej, no ja nie mogę zaliczyć tego punktu, naprawdę.
Okay. Czy zaliczyłeś? Wąsy, wąsy, wąsy.
Dołączamy!
Wąsy, wąsy, wąsy. Wąsy, wąsy.
Tak, trzeba podkręcić wąsy ewidentnie.
No, muszę zrobić znowu na krańcach takie do góry. O.
Do góry robisz?
To znaczy mi się już pod koniec zaczynają tak właśnie podkręcać, nie?
Mogę włączać?
Że
Tak, możesz.
Dobra.
Jakiś nega to zrobił.
długi wąs. Wąs niczym z lat, kurde, 20.
To ma 3 km.
Wąs 3 km, o kurde.
Nie, że to jest 3 km, to może być troszkę trudniejsze.
Tutaj BT version to jest w ogóle jakaś wersja beta. Motoparkour, dobra, to może być już ciekawe. I czemu jest noc?
Najgorzej.
Motoparkour Skill Test 2. Brzmi elegancko.
Skill test 2.
Dobra.
<laughs> Ein, zwei, Polizei, da, da.
Skie.
Co chcesz?
Popłacz się!
Goń się.
O i już tam widzę w górze jakieś kurde rzeczy.
Obyś miał kleszcza.
Aha.
Widzisz, Paveł, tam w górze?
Widzę. Latające jakieś tam...
Obyś miał kleszcze, co?
<laughs>
Coś ty powiedział?
Ogólnie nie polecam wjeżdżać w te baniaki, czy co to jest.
No. Okej. Mocno się trzeba rozpędzić? O,
Mocno.
Nie.
lepiej nie, nie, nie.
Nie, nie, nie aż tak mocno.
Ląduj. Dobra. <gasps> Co mi się stało,
Co tu się...
Coś ty zrobił, Paveł, w ogóle?
widziałeś? <laughs> Do przodu walnąłem, ale poleciałem w bok, nie?
Ej, nie przeskoczyłem tego.
Fizyka GTA jest genialna.
No bo tu nie trzeba to przeskoczyć, panie.
A co trzeba zrobić?
A, zobaczysz.
Aha, na górę wjechać.
No, ty.
O nie, spadłem!
O kurczę, czekaj.
Kurde, no. Ale poczekaj.
Ale mnie oszukało, stary, to.
Patrz, będzie...
Jedź pierwszy, Paveł, poczekaj.
Okej.
Żebyśmy się, kurde, nie stuknęli tam.
Pięknie.
No i dobra, oczywiście nie wyszło.
Tylko stukanie znowu.
A, tutaj teraz. Patrz, tutaj trzeba
Dobra, to nie wyszło.
Dawaj, powolutku.
zjechać. Dobra, spokojnie.
Teraz na bok. Zalicz ten test. Dobra, pięknie, masz to. Masz to! Jesteś najlepszy, jesteś najlepszy.
O, to jest jazda po rurach, kurde.
I believe in you.
No.
O kurde, tu teraz spaść na tą rurę i nie spaść.
Dobrze. Pyk.
Spaść na tą rurę i nie spaść.
Co?
<laughs>
Dokładnie.
Jazda!
Gdzie ja mam tam teraz podjechać?
Jazda, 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 jazda.
Teraz muszę cofnąć się gdzieś.
Dobra, Skie, dawaj, goń nas!
A, tutaj teraz muszę podjechać. Dobra.
Co tu się, co to za buda stoi na samym środku? O kurczę.
Gdzie Buda to?
Iść gonien was, iść gonien.
Trzeba uważać, bo to jakieś takie ciasne budy stoją.
Just but to.
No.
No.
Ale tu co się dzieje?
Ciasna buda.
Dobra, teraz właśnie sobie jadę po tych.
Spokojnie, spokojnie.
Okej.
Po co teraz mam jechać?
Czemu?
Po tej rurze mam jechać!
Zastanawiałem się, czy to będzie tak... O. Ale to trzeba przeskoczyć. Okej, sekunda.
O, przeleciałem tutaj też to.
Bo tu nie ma w ogóle checkpointa, więc trzeba ostrożnie.
Dawaj do góry!
Ja się śmieję, jakby trzeba jednak dołem jechać, nie?
No.
Hop, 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 hop.
Ale nie, widzę, że punkt jest ten, na naszej
Dawaj, dawaj, Skie.
Na naszej
wysokości.
Jedź, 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 jedź.
wysokości, nie?
Dobra, jedziemy.
Poczekaj, no spokojnie. Pyk, pyk.
Mam kolejny punkt, dobra.
Żebyśmy się nie zepchali.
Teraz to muszę zrobić.
No właśnie, właśnie, bo...
Będzie trochę przykre.
Pyk!
No Skie tu się popłacze moim zdaniem, nie?
Idealnie.
Nie no, da radę chłopak, spokojnie.
Kurczę, poczekaj.
Na bank nie dam rady. Jestem przekonany o tym.
<laughs> No właśnie.
I już spadłem.
Ja zblokowałem się właśnie w tym miejscu.
Czekaj, czekaj. No, chyba po ptokach mam.
No ja też mam po ptokach.
Dobra, jeszcze raz.
Kurczę. Chwila, muszę jeszcze raz to zrobić, no. <clears throat> No weź to odpal.
Nie spadaj, ty kurde da...
Nie, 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 nie. Dobra. <laughs> Nie wiem
Co nie?
Dobra, prostuj.
jak to wykręcić. Och, dobra jest.
Prostuj się.
Dobra.
Jedź powolutku,
Kurde, no zjedź stąd.
O, pięknie.
powolutku.
Boże.
Czekaj, <laughs> też się zbugowałem właśnie w tym miejscu.
Masakra.
Dobra, Skie, popłacz się.
<laughs> Boże, Paweł, jaki zwyrol.
O Jezu.
<laughs> No bo a właśnie, Skie, przejechaliśmy teraz.
Goń się.
Popłacz się. <clears throat> Dobra.
Też przejadę kiedyś.
Okej.
No.
<laughs> Umarłem.
Byłem. Ale siedziałem na motorku przecież normalnie.
A to trzeba przejechać przez te krzaki? Ej, tak, faktycznie.
Znaczy ja wolałem naokoło, ale do wody wpadłem jak ten.
A, no widzisz, widzisz?
Pawełku, Pawełku, przestań.
Nie, zaliczyłem. <laughs> Zaliczyłem.
Tędy? Tutaj, chyba na górę.
Dobra, i jedź pierwszy.
O nie, oszukałem system.
Co? Jaki oszust?
Skie oszukista!
Ej, dosłownie oszukałem system.
Powiedział.
Twórca nie ogarnął, że Skie potrafi to oszukać.
To było dobre.
Wszystko.
To za łobuz normalnie.
O, sianko, uwaga, sianko.
Sianko! Nie tak wysoko!
Chyba przeleciałeś, czy nie?
Jakie sianko?
Tak, przeleciałeś.
Gdzie sianko? Co sianko?
Tam później będzie sianko.
Sianko będziesz miał później, no.
Trzeba skoczyć?
Ej, dobra.
Tutaj, tędy? No, faktycznie.
O kurde.
Mój, za daleko!
Tutaj wolno, Paweł, tak.
<laughs> Nie!
O kurde, dobra, tutaj trzeba precyzyjnie.
Poleciałem.
Umarłem!
Tak!
Wjeżdżałem! Słuchajcie, wjeżdżałem, po prostu i raka dostałem nagle.
Co, mam na górę wjechać? Bo tak.
To koty mogą dostać raka, nieboraka?
Mogą.
No, na to wychodzi.
Paweł tym bardziej.
A tu o co chodzi, kurde? Nie, no bez jaj, ale dobra, to jest do wykonania.
Ej, chyba tędy muszę wjechać. Po tych schodach, tak?
Jest. Tam były schody, to pamiętam.
Tak.
Dobra, to próbujemy.
Dobra, nie jest źle, nie jest źle.
Nie! To co?
O nie, mój motorek się...
Przed tym dosłownie punktem machnąłem się i zleciałem. O rany, po tej cienkiej jechałem właśnie.
Dawaj motorku, dawaj
Dosłownie przed tym...
No przy tej
motorku, w górę,
O.
cienkiej to tam naprawdę jest ten.
w górę, w górę. Dziękuję.
Uch, dobra. Tu o co chodzi?
No ale dosłownie przed tym się stegowałem. Odbiłem
Potem
Za szybko jedziesz.
się.
można jechać? Jest dobra, potem można jechać.
O, dobra.
Teraz gdzie? Tam teraz?
Dobra, jazda.
I <laughs> co to było w ogóle? Jakie to głupie było.
Dobra.
Przeskoczyłem, dobra, jedziemy dalej. Teraz gdzie?
Dobra, dobra, dobra.
Teraz tędy, co?
O, meta jest, dobra.
Dobrze.
Oj! To jeszcze nie wjeżdżaj, Bertbert!
Okej, dobra.
Dobra, pięknie.
Nawet nie wiem, gdzie ta meta jest. Chwila, gdzie ona jest?
W sumie nawet nie wiem, ile mam punktów do zaliczenia jeszcze, ale chciałbym tam przejechać może.
Dobra, tutaj.
No dobra, widzę.
Trzeba... W dół?
A, tu trzeba lekko wjechać, dobra.
Okej, tutaj tędy.
To czekaj, to może sobie zjadę na ten.
Tutaj trzeba tam do tego wjechać.
A to trzeba tam... A, tutaj trzeba wlecieć. Dobra, wiesz co, Bertbert, ja zjeżdżam w dół w takim razie, ale bardziej na lewo.
No i ja też tu czekam.
Co to jest za rura taka?
Ale to Paveł, ale to musisz wylądować, żebyś do wody nie wpadł.
Oh, goddammit.
A, dobra.
Tak, tak, spokojnie.
Okej.
Elegancko.
Jest dobrze.
Jak ja mam na tą rurę tam wjechać?
Proszę bardzo.
Ale co na górę?
<laughs> Skie, po płocie.
Na rurę, tą zieloną. Taka długa rura zielona tu jest w ogóle.
No. Normalnie, wjeżdżasz i jedziesz do góry.
No chyba kurde ty!
<laughs>
Weź mnie nawet nie denerwuj. Tak ładnie mi szło.
Będzie dobrze, Skie, dasz radę. To jest już końcówka prawie.
Tylko ja mam zbyt czułą chyba klawiaturę, bo ona mega skręca te moje te kółeczka.
Jak ci tam idzie wjeżdżanie po zielonej rurze?
Ej, myśmy tędy przejeżdżali.
Tu startowaliśmy nawet. A nie, to gdzieś tam w połowie.
A nie, ale nie, tu się wjeżdżało na tą rurę.
Oj, oj.
W tym miejscu.
Nie, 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 nie.
Ej, Paveł, odsuń się na chwilę, chcę coś przetestować.
Nie spadaj! Nie teraz! Tak blisko byłem!
Przeżyłem. <laughs> Przeżyłem.
<clears throat>
Ej, poważnie tego nie potrafię zrobić. Ale czekajcie, próbuję jeszcze raz. Bo to jest do zrobienia ogólnie, tylko że ja nie potrafię tego tak zaplanować mocno. Moje po prostu kółka mega...
Ale na czym stoisz?
Taka zielona rura, że do góry się
Na tej zielonej.
A, tam
wjeżdża nią, wiesz?
Na most wjeżdża.
gdzie się Paveł wywalił, tak?
No właśnie za pierwszym razem się wywaliłem przypadkiem.
Chyba tak, no. Przypadkiem! Za pierwszym razem.
Tak.
Ja już spadłem 6 razy, albo 8.
Znaczy miałem problem taki, że ja pod sam koniec spadłem i to było takie najbardziej bolące.
Aha. Tak mi przykro, Paveł, wiesz?
<laughs>
<laughs>
Nie spadaj!
Wyczuwam tu sarkazm.
<laughs> Jaki sarkazm? To nie był sarkazm. Zrobisz to, zrobisz to. Jesteś najlepszy na świecie, zrobisz to.
Czekaj, Paveł, stań w miejscu.
Just do it. Make your dream come true.
Okej. Okej. Dobra, okej.
Zróbcie sobie jakieś miniaturki teraz ogólnie.
Chyba się wziąłem.
No właśnie, tak właśnie myślałem, że sobie porobisz teraz. Idealny moment to jest, powiem ci szczerze. Ja tu jeszcze walczę.
Weź mi nie wsadzaj tego palca.
<laughs>
Chodź, badanie ci zrobię. <laughs>
Tak, zaliczyłem to!
Badanie Anusa czy czego?
O! Patrz, patrz, pa, pa, Skie tam ciśnie. Pa, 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 pa.
Ale kozak. No i teraz...
Kozak, kozak normalnie.
Zaliczyłem punkt! I spadam! Gdzie teraz mam wjechać? Tutaj na górę? Po prostu?
Tak po prostu. O, widzę go, kurde.
I jak ja mam teraz przejechać tym? Środkiem po prostu teraz?
No środkiem tam przejedź. Dobra, patrzcie, Skie jedzie! Dobra, szybko do mety!
Jedzie. Do mety.
Spadłem! Nie, ja chcę wjechać!
Dobra.
Ja chcę wjechać!
Do mety! Bo Skie znowu kradnie nam miejsce.
Ej, nie, bo teraz ja nie wiem do tego.
No tu musisz wjechać teraz, no jesteś na samym końcu.
Mam 20 sekund jeszcze.
On teraz na samym końcu nie wiedzie.
No i no wjedź, panie.
Patrz, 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 patrz. 15 sekund, o nie.
15 sekund.
Zdążyłem! Jej! Najlepszy na świecie jestem.
Wiecie co?
Wygrałem!
9 minut.
Wygrałem życie.
Wiecie co? Kolejny skill test.
Nie! <laughs> Ja już mam półtorej godziny nagrywam te skill testy.
Co?
Wystarczy.
<laughs> Co?
Co?
No Paweł, jaki kurde.
Co ty masz za ruchy w ogóle, kocie?
Pełen energii. Pełen energii normalnie.
Jeszcze z tym głupim wyrazem twarzy.
Który wiecznie jest ten sam.
Tak.
Zaraz wracam.
Będą kolejne 2 minutki.
Nie.
I co, już wtedy 4, tak? Proste.
Tak, ty masz, ja nie. Ja muszę wyciąć.
Widzisz? No. Mhm. I czemu wyrównanie włączyłeś? No Paweł.
Bo on się boi, wiesz? Że przegra.
<laughs>
Dobra. Pyk, pyk.
Pik, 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 ziemniaki bity.
Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Mam
Bridge.
Co to jest?
nadzieję, że to jest ostatni skill test. <laughs>
Mamy nadzieję, bo dzisiaj testowaliśmy już 500.
Kolejny ostatni skill test.
Tak, kolejny ostatni skill test.
Tam jest most po prawej stronie, się boję go.
<laughs> Se fryzurę poprawię?
Most? A, może tam faktycznie, no.
Dobra.
Bo to jest bridge coś.
Dobra. Dawaj! Dawaj, lecim!
Zaliczyłem punkt.
Lecim! O kurczę.
Ja
Oj, oj.
Gdzie się ryjesz?
zawsze wolę, kurde, nie...
No to gdzie jedziesz? Draniu.
Na koniec odcinka jeszcze dalej.
Co, już? Na koniec odcinka? To trzymaj się na razie, cześć.
Tak, no bo to jest ostatni ten skill test, więc na pewno już to na koniec odcinka jedziemy.
Zobaczymy.
Kurde, kolejny odcinek, gdzie nie będziemy się, kurde, zabijali na sam koniec, nie wierzę.
No to jest bez sensu w ogóle, tak bez tego, bez strzelania do siebie.
Czekaj, gdzie to mam jechać teraz?
Co to za odcinki?
A, tutaj.
A tu, dobra.
Nie, co <laughs> jeździcie za mną?
No bo się boję, że się zgubię, wiesz?
Trzeba jechać do tunelu, patrz.
Tunelo! O Jezu! Prawie w mordę dostałem.
A, na spotkanie z tramwajem, tak?
Chyba tak.
Kto to widział, żeby wie... What? Aha, dobra.
Co tu się dzieje? A, w lewo, tak?
Mhm.
Dobra.
What the hell? To ma być bridge?
Co tu się dzieje w ogóle? Co to ma być?
Gdzie wyjdziecie w ogóle? Czemu do góry
Nie
<laughs>
idziecie?
wiem.
No,
Tam się zgubiłem dobrowolnie.
Trzeba wrócić? Aha! Trzeba wrócić!
zaraz zobaczysz, trzeba wrócić.
To znowu trzeba
O nie, najgorzej.
Co to ma być?
wrócić chyba.
A to chyba na 99 okrążeń zostawimy, wiesz, tak ten.
99?
No fajnie, Paweł.
O nie.
<laughs> Nie, w kółko.
To nagrajmy tego brika kiedy indziej.
Teraz do góry wjechać?
Kurczę, masakra.
Nie, gdzie mam teraz pojechać?
Dobra. O rany.
<laughs> Patrz co...
No serio utknąłem. No dobra.
No <laughs>
Ej, co jest no?
Chyba do góry teraz muszę pojechać jeszcze.
Zabiłem Bertberta! To jest najbardziej epicki.
Co za...
Mówili, że nie da się zabić i nie zabijamy się.
Czyli jednak ktoś
Widziałeś?
No kurde, idź Paweł, wyjdź stąd, kurde.
zginął, tak?
Co tu stoisz tak bezczynnie?
Co jest grane? No czekałem na ciebie, żeby cię drugi raz sprzątnąć.
Teraz do góry?
Ale ty mnie nie zabiłeś, tylko kurde spadłem z motocykla.
To do góry.
No tak. A dlaczego spadłeś z motocykla?
Tak, tędy teraz, Boże.
No boś stał, kurde, jak
Co za dziwny skill test.
No widzisz, bo moje koło.
jakiś płot.
Bo moje
W twojej tyłku.
Twoje koło, żeby ci zaraz ta gumka nie pękła i będzie, kurde, prezent.
koło.
W postaci obitego ryła.
Tam... Co?
Tego ryła. On mu grozi, słyszeliście?
No, groził mi.
Też bym mu groził chętnie.
<laughs> Nic nie stoi na przeszkodzie.
Tak, zasłużył, ewidentnie.
Dobra. Ja ci zaraz dam normalnie. Popłacz się!
Za ty się popłaczesz.
No.
Dostaniesz palcem w oko.
Co to ma być?
Nie palcem.
Gdzie to?
Gdzie teraz ja?
Czekaj, bo tu się normalnie
Ja
Tutaj mam jechać chyba.
pogubiłem.
nie ogarniam, co się dzieje w ogóle.
Czekaj. <laughs> Jezu Maria, co to? No przestań!
I o co chodzi w ogóle w tym skill teście?
Jaki kręćka normalnie tu może... Tu kręćka można dostać totalnie.
Teraz tutaj? Tutaj gdzieś, kurde.
O, dobra.
Co on tu w ogóle robi za skill testy w ogóle?
Ale przynajmniej ten jest trochę dłuższy.
Czekaj, tutaj. Tak, o.
Jaki slalom teraz trzeba robić?
<laughs> Popłacz się!
Sam się popłacz.
No.
Pieluchę zmieniłeś już?
Czekaj, co teraz tutaj?
<laughs>
Że tu?
No właśnie tak.
A, faktycznie, dobra.
Kurde, nie wjechałem na górę. Od nowa.
Aha.
Aha.
A znowu tu.
Teraz tutaj w lewo.
We dwójkę, pamiętaj, Paweł.
We dwójkę, oczywiście, że tak.
Na dwójeczki idziecie razem?
No.
O! <laughs> Jest!
O, dobra.
Skietu się popłaczę!
No nie, co tam jest?
Zielona lina, ale w drugą stronę! <laughs>
Ja nie.
O mój Boże.
<laughs> Zielona lina.
Teraz co, ja mam do góry wjechać?
Pamiętajcie, chcieliście linię śmierci, to jest prawdziwa linia śmierci.
Masakra. To jest prawdziwa lina śmierci!
Lina śmierci, o nie. To źle świadczy o tym, wiesz? O tym skill teście.
Nie, i tu w drugą stronę, to samo. <laughs> Tylko trzeba zjechać.
Gdzie mam teraz wyjechać?
Ty gadasz. Czekaj, czekaj, ojej! Dobra, utknąłem.
Tędy mam podjechać? Schodami? Chyba tak.
Sobie tutaj zrestartować.
O nie, tu trzeba zjechać teraz.
Co ty mówisz, tak?
Teraz tędy, tak.
No.
O, Skie się popłacze.
O nie!
Ale nie, tutaj zjechanie nie będzie takie złe, kurde.
Obie strony.
Dawaj,
Aha,
O nie, bo to jest...
dawaj.
zjechać i znowu wjechać. <laughs> To dlatego
A nie, bo tam nie.
Nie! Nie spadaj, ty kurde!
Jesteś na zielonej linie, Skie?
Tak!
A! <laughs> O!
Paweł.
Ten koleś to liny chyba lubi.
Dobrze.
To drugi skill test od niego z tą liną.
Ja będę szukał. Róbcie skill testy z linami.
To jest meta? Tak, to jest meta, tylko czekaj, gdzie ona jest?
Nie wierzę na metę, już tam jadę!
Nie wiem. Czekaj, gdzie ona jest? Chwila. Aha, na jakiejś łodzi. Ej, dobra, to poczekaj.
Na łodzi? Dobra.
No co jest z moim motorem? Czemu skacze?
Dobrze jest. Dobrze jest.
Czekaj, to ja spróbuję ogólnie...
Dobra, jedziemy do góry.
To, wskakaj, Paveł, wskakaj.
Tak? Skaczesz tam już, czy co?
Tak, tak, tylko wyląduj na tej łodzi.
Dobra.
Żebyś
Ale poczekaj, bo ja tam nie widzę.
Teraz muszę się odrodzić.
nie trafił.
Ja sobie idę zobaczyć, gdzie to jest.
I teraz w drugą stronę musimy pojechać.
A, że tutaj.
Mhm. Tylko to chyba trzeba trafić dobrze, nie wiem.
Teraz mam po linie zjechać? Jak ja mam tam wjechać?
A, tu trzeba, nie, tu trzeba, wiesz co, z tym, za jednym zamachem ten.
Co?
Serio? Nie.
A tutaj chyba.
No, nie, bo to trzeba prosto w metę trafić.
A no rzeczywiście, dobra.
Tu się nie da tak poczekać. Ja myślałem, że można poczekać tu na Skie, ale tu niestety nie mają takiego wyjścia.
Czekajcie na mnie!
No to będziemy musieli skakać wtedy, dobra.
Nie róbcie mi tego!
No.
No dobra, jest już, no dobra.
Jest już?
Nie jestem, nie
A, no to
Jest.
jestem!
okej.
Nie jestem!
No jak tu nie jesteś?
Nie zaliczyłem tego! Żartowałem!
O ty! Jest! Zaliczyłem, jest meta!
Gdzie jest meta?
Dobra, jest meta.
Tam jest meta! Oszukali mnie gnojki!
<laughs> Boże, no, Skie.
Jestem... Skie, co ty?
Bo ja nie wiedziałem, gdzie ona jest w ogóle ta meta.
Trzeba być uważnym, jak się skacze.
Patrz, patrz, patrz. 19 sekund. Wydaje tak, wiesz, specjalnie tak. 17, 16, 15, 4, 13, 12.
Paveł, nie bądź bezczelny. Ej, nie dojadę tam.
Patrz, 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 nie dojedzie.
No dojedź, dojedź.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dojedź.
Szybko!
Ej, nie zaliczyłem tego!
O nie. Nie zaliczy.
Okej.
Nie! O tyle się machnąłem.
Dosłownie o metr.
<laughs> O met.
Mhm.
Także Skie się popłakał i tym symbolicznym akcentem popłakania się Skie
Najgorzej.
O, Paveł znowu dyma.
kończymy.
Nigdy wie... Co robi?
<laughs> Powietrze.
To tylko powietrze morze.
Trzymajcie się, hej!
Haha!
Na razie.
Na razie się ma, cześć.